To jest ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Rozmawiamy o roku dwa tysiące dwudziestym drugim dla Unii Europejskiej. To był rok sporu o K P O, to był rok obcinania pieniędzy dla Węgier, to był także rok kryzysu korupcyjnego w Parlamencie Europejskim.
ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.
Dzień dobry Państwu, Bartosz Wieliński z Gazety Wyborczej. Witam serdecznie w naszym podcaście, a moim Państwa gościem jest pan Marek Prawda, były ambasador Polski w Szwecji, Niemczech, polski przedstawiciel przy Unii Europejskiej do czasu nadejścia Prawa i Sprawiedliwości, a potem szef przedstawicielstwa Komisji Europejskiej w Warszawie. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, witam.
A będziemy rozmawiać o tak zwanym K P O, czyli o tych trzydziestu pięciu miliardach euro z Krajowego Planu Odbudowy, które nam się należą z Europejskiego Funduszu Odbudowy po koronawirusie. Te pieniądze inne kraje wydają już na inwestycje, wzmacniają swoje gospodarki, a Polska nie dostała żadnego jeszcze eurocenta z tego funduszu, a jest to wynikiem oczywiście destrukcji w wymiarze sprawiedliwości, niszczenia praworządności przez nasze obecne władze. Premier Morawiecki jeszcze tydzień temu ogłaszał wielki, historyczny kompromis z Unią Europejską, no ale szybko okazało się, że ten kompromis nie został zawarty z Zbigniewem Ziobro, z Andrzejem Dudą, a nawet sam Jarosław Kaczyński zaczął go ostatnio podważać. I chciałem zapytać naszego gościa, tak na pana nosa, Polska dostanie w ogóle te pieniądze, czy już właściwie możemy z nimi się pożegnać?
Ja myślę, że w końcu te pieniądze dostaniemy. Na pewno Unia ma wolę, żeby te pieniądze Polsce dać, niezmiennie chce dać, jasno określa, co trzeba zrobić, żeby to było możliwe. No więc oczywiście to wszystko się opóźnia, przesuwa i tu trudno już coś nowego dodać do tych wszystkich spekulacji, łamigłówek, co, kto, komu, jak, ale nie chciałbym, żeby te pieniądze po prostu nie przyszły i ostatecznie wierzę, że będą.
Mieliśmy przez pewien okres czasu, właściwie drugą połowę roku, takie przekonanie po stronie władzy, że my tych pieniędzy nie potrzebujemy, że to jest jałmużna. Nawet głosy były takie, że to kraje wyszehradzkie i Wielka Brytania powinny sobie stworzyć własny fundusz odbudowy. Zgadza pan się z tym, że Polska tych pieniędzy nie potrzebuje?
No to dzisiaj już chyba nawet ze strony rządu słychać, że budżet może się nie spiąć w marcu, kiedy tych pieniędzy nie dostaniemy. No wiele takich buńczucznych zapowiedzi już dzisiaj zostało skompromitowanych, na przykład to, że można sobie taniej pożyczyć na rynku. W momencie, kiedy rentowność obligacji dziesięcioletnich w Polsce poszybowała tam do ośmiu do dziewięciu procent, to to już są kosmiczne pieniądze, które trzeba płacić za pożyczanie pieniędzy, więc to jest gospodarka idioty, w której ktoś może powiedzieć, że lepiej płacić odsetki dziewięcioprocentowe niż jednoprocentowe, więc nawet te gorsze, te trudniejsze pieniądze, które tam być może trzeba będzie spłacać, ale pożyczane na jeden procent, to to jest ogromnie ważne dla krajów w kłopotach. Widzimy to na przykładzie Węgrów, którzy szybko podkulili ogon i właściwie wypełnili wszystko, co trzeba było, żeby otrzymać te pieniądze, bo nikt nie może sobie pozwolić na to, żeby ich nie brać i nie widzi, jak mógłby to wytłumaczyć swoim obywatelom.
Mnie najbardziej zastanawia to, jak tłumaczono ten kompromis urzędnikom w Komisji Europejskiej. No wiadomo, że tam siedzą jednak tęgie umysły, które znają konstytucję naszego kraju, no przypuszczam, że nawet lepiej niż nie jeden poseł z średnim doświadczeniem. No i ta propozycja kompromisowa zakładała na przykład, że sędziowskie dyscyplinarki będzie rozpatrywać Naczelny Sąd Administracyjny, a z konstytucji wynika, że on absolutnie nie ma prawa zajmować się takimi kwestiami. I teraz zastanawia mnie to, czy faktycznie komisja poszła na to, żeby w Polsce stosowano niekonstytucyjne rozwiązania, żeby łamano polską konstytucję. Czy to jest w ogóle możliwe? Czy to jest kolejna po prostu bajka opowiadana przez naszego premiera?
To znaczy ja wierzę, że odbyły się tam rozmowy i to nawet dość szczegółowe, które no jak zawsze musiały na tym polegać, że komisja powtarzała, co to są kamienie milowe i co trzeba zrobić. Natomiast autorzy w Warszawie tych rozwiązań musieli poruszać się w przestrzeni konstytucyjnej. To nie jest pierwsza rola odbiorców z Brukseli, żeby sprawdzać każde rozwiązanie, czy ono jest zgodne z polską konstytucją, no bo to trzeba zakładać. Stąd ja myślę, że urzędnicy w Brukseli, komisarze powiedzieli, że to jest wszystko krok we właściwym kierunku, ponieważ w efekcie te rozwiązania zmierzają do wypełnienia tych wymogów kamieni milowych i to wówczas no, jakby stworzy sytuację, gdzie będzie zielone światło. Natomiast Unia nie miała żadnego ani obowiązku, ani nie chciała wydawać jakichś formalnych oświadczeń, opinii. To były po prostu sygnały, że idziemy we właściwym kierunku, a dopiero jak to będzie prawem, czyli stworzycie w Polsce legislację, i zobaczymy, jak to w praktyce działa, no to wtedy będą pieniądze, wtedy po usunięciu problemów z praworządnością będzie zadatek, a kolejne transze będą wypłacane po wprowadzaniu pozostałych reform, bo trzeba powiedzieć, że tu chodzi o takie monitorowanie stałe, o proces ciągły. To nie znaczy, że raz na zawsze można powiedzieć, spełniliście to i to i, i będzie. Chodzi na razie o te podstawowe, tak zwane super kamienie milowe dotyczące praworządności, a potem to już jest taki proces kroczący. Czyli no, krótko mówiąc, no, urzędnicy w Brukseli dali pozytywny sygnał i czekają, co się stanie. No i jak widać, na razie to nie wiadomo, co się stanie.
No tak, ale czy oni jeszcze ciągle zakładają dobrą wolę polskiego rządu? Czy polski rząd jest jeszcze wiarygodny w Brukseli, że jeżeli mówi, że coś zrobi, no to można założyć, tak faktycznie zrobią tak i tak, jak obiecali? Jak to wygląda w kwestii właśnie tej wiarygodności, tego credibility?
Trochę w Brukseli jest tak, że zakłada się pewną dobrą wolę, nawet istnieje taki zwyczaj, żeby patrzeć przez palce na pewną retorykę, którą powiedzmy premierzy rządów stosują w swoich krajach, zakładając, że dobrze chcą, no to pozwala im się tam różne rzeczy opowiadać, bo to jest ten koszt, który uświęca środki. W przypadku relacji z rządem polskim o tym zaufaniu już jednak nie można mówić, ponieważ zbyt często mieliśmy do czynienia właśnie z takimi porozumieniami ustnymi, które potem w Polsce sprzedawano na użytek wewnętrzny niezgodnie z faktami, tak uważa komisja. Wobec tego takie uzgodnienia już nie działają. No ale teraz mamy sytuację inną, ponieważ Unia uzyskała nowe narzędzia. Mechanizm warunkowości, jest głosowanie większościowe na pewnym etapie, mamy te kamienie milowe, więc to jest taka rzeczywistość, gdzie przemawiają paragrafy. Wobec tego to jest trochę, myślę, też niedoceniane po polskiej stronie, że już nie wystarczą naciągane interpretacje, oskarżanie komisji o wszystko co najgorsze, liczenie na to, że komisja się przestraszy tego, że zniechęci obywateli do siebie, więc w końcu jakoś tam ustąpi. To była przeszłość. Dzisiaj mamy te nowe narzędzia i ja bym słuchał tego, co mówią paragrafy, czyli to, co wynika z tych nowych narzędzi, a wynika z nich to, że żarty się skończyły.
Unia Europejska pokazała pazurki, tak? Ta bezzębna struktura według rządzących Polską, będąca na równi pochyłej, jest w stanie oddać, tak? Delikatnie mówiąc.
No, na przykład w przypadku Węgier można to wyraźnie zobaczyć, bo mieliśmy przed kilkoma dniami taką sytuację, że właśnie zagrożono zamrożeniem tam pewnej sumy siedem i pół miliarda z takiego regularnego budżetu węgierskiego, o ile nie spełnią pewnych warunków. No i w końcu doszło do tam pewnego obniżenia tej sumy do ponad sześciu miliardów, ale tego Węgrom nie darowano. Czyli to jest pierwszy przykład, kiedy ten mechanizm warunkowości, czyli dostaniesz pieniądze, jeżeli respektujesz zasady praworządności, że to zaczyna funkcjonować. Oczywiście to jest na razie zamrożenie do końca dwudziestego czwartego roku, ale jeżeli do tego czasu Węgry nie wypełnią swych zobowiązań, no to te pieniądze przepadną. Można mówić, że to jest bardzo łagodne potraktowanie, ale jednak Węgrzy zupełnie musieli zmienić retorykę i nie zostały poparte przez żadne kraje w Unii Europejskiej. To troszkę uszło naszej uwadze, ale po raz pierwszy okazało się, że nie działa taki mechanizm, żeby liczyć na inne państwa członkowskie, które tam też mogą mieć jakieś swoje kłopoty, swoje deficyty, mają coś za uszami, wobec tego na pewno nie przyłożą ręki, żeby ukarać dany kraj. Otóż w przypadku Węgier wszyscy głosowali jednak za podtrzymaniem tej jednak bezprecedensowej kary. Ona może być, jak powtarzam to, no, odroczona i łagodna, ale to jest przekroczenie Rubikonu. W tej chwili ten mechanizm warunkowości zaczął działać i nie wystarczy już liczenie na jakąś solidarność grupową innych.
Kolejnym Rubikonem, jeżeli już troszkę możemy rozszerzyć naszą perspektywę i oderwać się od kwestii polskich, byłoby na przykład zniesienie jednomyślności podczas głosowań w Radzie Europejskiej. Ta propozycja wywołuje koszmarne emocje. Jeżeli patrzy się na przykład na propagandę w Polsce, to się łączy z konstruktem oczywiście fałszywym i szalonym, że Niemcy chcą budować czwartą Rzeszę na terenie Europy, ale myśli pan, że dożyjemy tego momentu, kiedy Unia Europejska będzie podejmować decyzje w bardziej praktyczny sposób, bez możliwości wetowania przez jeden nawet najmniejszy kraj postanowień i roz-, rozwadniania tego? No widzimy, co się dzieje na przykład, jeśli chodzi o sankcje na Rosję, ile, ile trzeba się tutaj natrudzić, namęczyć, żeby je przeforsować.
Ja myślę, że będziemy do tego dążyć. Jak pamiętam ze swoich doświadczeń, ze swojej praktyki w Brukseli, to zawsze narzekano właśnie na brak tego głosowania większościowego, bo to blokuje, paraliżuje Unię, nawet w takich sytuacjach jak rozszerzenie czy sankcje właśnie. Oczywiście jest wiele innych powodów, które dzisiaj to utrudniają i w tym momencie trudno sobie wyobrazić, żeby to przeszło, ale to zawsze było takim narzędziem też, żeby nie być bezbronnym wobec tych, którzy rozwalają Unię Europejską, że jakieś liberum veto zostanie zastosowane i nie ujedziemy dalej. Poza tym jest oczywiście tradycją Unii Europejskiej, żeby podejmować decyzje jednomyślnie, żeby wszyscy, możliwie wszyscy ją zaakceptowali, bo wtedy jest łatwiej to wprowadzać w życie, czy, czy przy, przygotowywać społeczeństwa do takiej decyzji. Więc Unia trochę skrojona, wymyślona była na, na decyzje jednomyślne. O tym trzeba pamiętać. Natomiast, że tak powiem, świat się dzieje, są nowe potrzeby, nowe blokady, które trzeba pokonywać. Unia jest takim wnioskiem z kryzysów. Jednym z tych wniosków było to, że instrumenty trzeba je umieć zastosować i wobec tego to głosowanie na przykład w polityce zagranicznej większościowe będzie się powtarzało jako postulat i tutaj te ostatnie propozycje niemieckie no, wyrastają właśnie z tej potrzeby. To nie ma sensu sprowadzać wyłącznie do jakichś hegemonistycznych dążeń Niemiec. Znaczy wyraźnie widać, że to jest używane w naszym kraju jako taki straszak przeciwko Niemcom, ponieważ nie ma żadnej woli, żeby przejmować się tym, żeby uczynić Unię bardziej sprawną, żeby ona działała efektywnie.
No właśnie, wróćmy znowu na polskie podwórko. Pamiętam udział Polski w konferencji o przyszłości Europy, tak? Na początku, chyba to był dwunasty czy jedenasty rok, czyli dekadę temu zupełnie innej sytuacji. Pamiętam to przemówienie Sikorskiego w Berlinie, w którym wzywał Niemcy, by przejęły odpowiedzialność. Pamiętam rolę Polski podczas tych wydarzeń i w Ukrainie w dwa tysiące czternastym roku, i wcześniej, nawet podczas arabskiej wiosny. Ta Polska jako głos Europy pokazująca możliwe rozwiązania dla krajów, które zrzuciły autorytarne jarzmo. No, udało to się jako tako tylko w Tunezji niestety. Ale mimo wszystko wtedy Polska była <laughs> słyszana, tak? A dzisiaj polityka europejska, myśl o przyszłości Europy w Polsce, to w ogóle kogoś interesuje we władzach?
Polska w tej chwili przesunęła się do centrum zdarzeń, siłą faktów, bo mamy wojnę w Ukrainie i to jest dla Polski ogromna zmiana, wielkie ryzyko, ale i nowe zobowiązanie i szansa. Po prostu, żeby to przesunięcie do centrum przekształciło się w większy udział w decyzjach, w wywieranie wpływu na to, co się dzieje w Europie, przez udział w kreowaniu wspólnej odpowiedzi wobec Rosji. I tutaj no, Polska jest zbyt zaabsorbowana toczeniem wojny o praworządność, która konsumuje niepotrzebnie energię, która powinna być właściwie wykorzystana, aby zdyskontować tę zmianę, o której mówiłem. Dzisiaj Niemcy, no, pan wspomniał tutaj o wystąpieniu Sikorskiego i o tym stałym postulacie z naszego regionu, żeby Niemcy odgrywały większą rolę w polityce zagranicznej, żeby robiły większy użytek ze swojego potencjału. I Niemcy dzisiaj też nie mogą uniknąć pewnej roli przywódczej, bo są największym krajem, ale utracili wiarygodność przez fiasko polityki wobec Rosji, więc tę wiarygodność trzeba odzyskać. Dlatego w Niemczech mówi się o przywództwie kooperacyjnym, które dzisiaj właściwie miałoby sens, czyli w, w grupie państw, na przykład z silnym udziałem partnerów wschodnich. Tylko ten, ci partnerzy wschodni, no, tacy jak Polska, muszą spełnić dwa warunki. No, no, przejmować się właśnie przyszłością Unii Europejskiej, brać udział w refleksji nad tym, jak uczynić tę Unię lepszą i sprawniejszą. No ale polski rząd ma do wyboru albo brać udział w nagonce na Niemcy, co oczywiście jest łatwe, można zdobyć pewne łatwe punkty, ale to nas oddala od tej kluczowej roli w kreowaniu wspólnej europejskiej odpowiedzi. To jest rola, z której Polsce byłoby do twarzy, którą Polska mogłaby wykorzystać dla powiększenia swojego znaczenia.
Unia Europejska dokonała w tym roku rzeczy niewyobrażalnej. Czyli w tym roku działy się rzeczy niewyobrażalne wcześniej, ale Unia zrobiła też coś podobnego. No, nadanie Ukrainie, Mołdawii statusu kandydata, gdybyśmy o tym rozmawiali dokładnie rok temu, to przypuszczam, że bardzo pan by wątpił, że taka możliwość w ogóle wchodzi w jakiekolwiek rozważanie. Tak? No, tymczasem to się faktycznie stało. I chciałem zapytać, czy to nie jest takie, nie wiem, na wyrost, taki gest po prostu, żeby coś dla tej Ukrainy zrobić, żeby ją podbudować. No bo trudno mówić w momencie, kiedy trwa wojna, o członkostwie Ukrainy w, w Unii Europejskiej jako czymś, co, co stanie się wkrótce w jakiejś takiej bliższej perspektywie. Czy to nie jest tylko taka po prostu zagrywka propagandowa ze strony parlamentu, komisji, Rady?
Uważam, że to jest przejaw bardzo fundamentalnej zmiany w Unii Europejskiej. Już kiedy Ursula von der Leyen pojechała do Kijowa w kwietniu i tam właściwie zaoferowała status kandydata dla Ukrainy, to można było w tym widzieć jakiś kopernikański przewrót, bo Unia była znana z ogromnej powściągliwości, z, z takiej niechęci do politycznych działań. Tymczasem właśnie Ursula von der Leyen nie miała większości w swoim otoczeniu. Szefowie rządów Unii Europejskiej byli w zasadzie w większości wtedy przeciwni temu. Ona zaryzykowała i ten przejaw politycznego działania, myślę, jest takim znakiem czasu Jeżeli na przykład mówimy dzisiaj o sankcjach, to te sankcje są tylko symbolem pewnego przestawienia zwrotnic. To, że na przykład do unijnego D N A weszło to, że nie wolno się uzależniać, nie tylko od Rosji, ale także na przykład od Chin, kiedy myślimy o zakupie metali rzadkich i tak dalej, i tak dalej, w każdej innej dziedzinie. Ale właśnie Ukraina stała się takim przełomowym momentem i myślę, że już nie ma powrotu do tej Unii, która zajmowała się tylko administrowaniem zbiorowego szczęścia, że dzisiaj Unia zrozumiała, że demokracji trzeba bronić, bo jeżeli nie będziemy jej bronić ze wszystkich sił, to będziemy skonfrontowani z siłą innych z zewnątrz i wówczas to się wszystko skończy. Dlatego ja bym był skłonny mówić o otwarciu nowego, przełomowego etapu w Unii Europejskiej. Jeszcze oczywiście droga daleka, ale te obietnice czy, czy wdrożenie tych procesów członkostwa Ukrainy czy innych krajów w regionie, to, to jest ta Unia, która przestawiła zwrotnicę. No to oczywiście jest jedna strona, bo z drugiej, jeżeli na sekundę powrócimy do tego, od czego dzisiaj zaczęliśmy, czyli K P O, to to jest też Unia, która, Unia Solidarności przekształciła się w Unię Solidarności warunkowej. To znaczy, że ci, którzy wpłacają więcej na tę Unię, coraz bardziej się niepokoją, że świat wartości rozszedł się ze światem pieniędzy. I teraz mamy próbę połączenia tych dwóch światów. I to jest tło tych nowych narzędzi, które Unia ma. Czyli, taki, czyli jakby z jednej strony, żeby ten wątek podsumować, Unia uczy się chodzić po scenie międzynarodowej i po drugie mamy już Unię ściślejszej współpracy. Nie mylić z federacją, ale po prostu Unia, która nabywa narzędzia, które pozwalają jej warunkować solidarność.
Mówił pan właśnie o świecie wartości i świecie pieniędzy, że one się rozchodzą. No i ostatnie wydarzenia w Parlamencie Europejskim pokazują, jak bardzo to się dzieje i to w sumie w sercu europejskiej demokracji. Mamy skandal korupcyjny, mamy aresztowanie wiceprzewodniczącej Parlamentu Europejskiego złapanej przez belgijską policję z no, dużą ilością gotówki, którą Katar miał korumpować parlamentarzystów i ludzi wokół parlamentarzystów europejskich. No, jak to wpływa na wiarygodność instytucji? Z jednej strony domaga się parlament praworządności, przestrzegania zasad, z drugiej strony są tam czarne owce skorumpowane.
No po prostu trzeba się z tego jakoś rozliczyć. Trzeba się uporać z wyjaśnieniem i ukaraniem winnych, jeżeli okażą się winni. To jest oczywiście straszna historia i w tej chwili wszyscy o tym mówią, ale właściwie osiemdziesiąt procent tej debaty dotyczy zatruwania demokracji, no bo to, co się stało, no to jest przykład kolejnej choroby, że zaatakowano europejską demokrację, że korupcja z zewnątrz może osłabiać wolne społeczeństwa. I to jest najpoważniejszy problem, jak sobie poradzić właśnie z tym rosnącym niebezpieczeństwem, że ktoś może kupować decyzje w Unii Europejskiej tak, żeby jemu pasowały. W tym wypadku mamy tu podejrzenia wobec Kataru i, i Maroka. I to przywołało właśnie w wielu krajach europejskich dzisiaj taką dyskusję o przeszłości, że to jest ta gangrena, która nas toczy. No weźmy na przykład Ukrainę. Przecież dzisiaj już nikt nie ma wątpliwości, że był tam mafijny system Janukowycza wspierany przez Putina, ta rodzina oligarchów, której symbolem był, czy przywódcą właściwie Janukowycz, ona zablokowała proeuropejski kurs za pieniądze Putina. No ale ludzie zaczęli protestować, wobec tego Putinowi została wojna, żeby ten proeuropejski kurs w Ukrainie zastopować. Czyli to jest taki przykład, do czego prowadzi zewnętrzna ingerencja poprzez właśnie kupowanie posłów, poprzez finanse. Tutaj na Zachód też ma bardzo dużo do opowiedzenia światu i wiele z tej niechęci wobec krajów Zachodu bierze się z dalekiej przeszłości i finansowania różnych ciemnych interesów. Więc to jest coś, z czym trzeba walczyć. I moja konkluzja jest taka, no, że w końcu jednak państwa europejskie najlepiej wypadają jeszcze, jeśli chodzi o te wszystkie rankingi państw stosunkowo odpornych na korupcję. Wśród dziesięciu najbardziej, najczystszych krajów w tej dziedzinie sześć to Unia Europejska i tutaj Unia zdecydowanie prowadzi. Więc chodzi o to, żeby się nie dać zwariować, no, że mimo wszystko nie ma lepszej odtrutki na tą gangrenę, jak właśnie przestrzeganie reguł państwa prawnego. Ale to, co pan przedstawił, no to to jest przykład taki, że nikt nie jest bezpieczny. Również demokracje, wolne społeczeństwa mogą być tutaj śmiertelnie zagrożone.
No tak, Unia Europejska zrobiła rzeczy wielkie w tym roku. No, niektóre rzeczy ewidentnie nie wyszły, jak właśnie kwestia korupcji w Parlamencie Europejskim, o czym rozmawialiśmy przed chwilą. A co w przyszłym roku? Jak pan przewiduje rok dwa tysiące dwudziesty trzeci w Europie? Te Pozytywne zmiany będą kontynuowane, czy ktoś naciśnie hamulec?
Ja myślę, że Unia jednak coraz lepiej się porusza po tej scenie międzynarodowej, że wzmacnianie zdolności do działań geopolitycznych jest jednak procesem trwałym, że coraz lepiej idzie współpraca Unii Europejskiej z NATO i już mało kto zarzuca Unii próbę oderwania się czy budowania czegoś równoległego. To jest już naoliwiona maszyna. Przecież Unia znacznie szybciej niż NATO paradoksalnie zareagowała na potrzeby Ukrainy i w pierwszych tygodniach i miesiącach przeznaczyła ogromne sumy, jeśli chodzi o instytucje unijne i państwa członkowskie. I to wyglądało lepiej niż właśnie w NATO, więc w tej dziedzinie widziałbym raczej wiele pozytywnych elementów. No i w sferze instytucjonalnych zmian myślę, że też ten proces będzie wychodził, jeśli chodzi o Unię, ściślejszej współpracy, bo to nie jest tak, że jacyś unijni eksperci wymyślają ideologiczny projekt Unii właśnie dominującej nad, nad państwami członkowskimi. To jest raczej szukanie takich rozwiązań, które pomogą nam obronić naszą europejską suwerenność. I z tych wszystkich analiz wychodzi nam, że w pewnych dziedzinach musimy element wspólnotowy umocnić. Do tej pory to wychodziło, więc ja bym się spodziewał dalszych kroków na tej drodze.
Czyli wreszcie w podcaście miałem gościa optymistę i to jest e, dobre, i to jest cenne, i to jest rzadkie. Bardzo serdecznie panu dziękuję za tę rozmowę. Będziemy się trzymać e, pana optymizmu i starać się zarażać także nim naszych czytelników w tym koszmarnym roku i z tą niepewną przyszłością, jaka stoi przed nami. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do kolejnych naszych podcastów. Dziękuję gościowi naszemu. Wesołych świąt, panie Marku.
Dziękuję bardzo wzajemnie.
Do usłyszenia.
Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.